Wiadomości z Małopolski.
W Suchej Beskidzkiej podpisano umowę, na mocy której Technikum Jeździectwa w Jordanowie otrzymało kolejne wsparcie finansowe samorządu województwa. Tym razem to 180 tysięcy złotych na wypożyczenie koni treningowych dla młodzieży oraz transport na zajęcia. W sumie to już piąty rok dofinansowania szkoły. W tym roku kwota jest nieco niższa, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to zwiększymy tę dotację, która pozwoli w pełni zapewnić kształcenie młodzieży na wysokim poziomie, mówi marszałek Małopolski Witold Kozłowski.
Mamy taką nadzieję, że poprzez kontynuację realizacji tego eksperymentu dojdziemy do w ogóle technikum jeździectwa. No, to by było dla nas duże wyróżnienie, jeżeli uzyskalibyśmy taki status.
Warto dodać, że na tym kierunku młodzież zdobywa także dodatkową wiedzę, zaznacza radna Danuta Kawa.
Zakres nauki nie tylko obejmuje naukę jeździectwa, ale i również naukę prowadzenia gospodarstw agroturystycznym tam, gdzie przebywają, gdzie udostępniają właściciele gospodarstw turystom konie do po prostu nauki, czy jazdy, czy do rekreacji zwykłej, prawda? Jak również takie podstawowe informacje o weterynarii czy chowu koni.
Zadowolenia z otrzymanego wsparcia nie krył starosta powiatu suskiego Józef Bałos.
To jest bardzo duże wsparcie, ponieważ ten typ kształcenia to są duże koszty i dzięki temu, że Urząd Marszałkowski co roku od kilku lat jest w stanie wyasygnować pewną kwotę, bardzo nam to sprawę ułatwia i mam nadzieję, że ta współpraca w tym obszarze będzie kontynuowana.
Podczas wizyty w Suchej Beskidzkiej marszałek Witold Kozłowski oprócz podpisania umowy obejrzał także nowoczesny budynek Centrum Kultury i Filmu, w którym znajdują się m.in. sala kinowa i biblioteka. Koszt tej inwestycji to ponad 24,6 miliona złotych, z czego blisko 6 milionów to dofinansowanie z Unii Europejskiej i budżetu państwa.